Porozmawiamy teraz, proszę Państwa, z Krystyną Kurczab-Redlich, autorką fascynującej książki Wowa, Wołodia, Władimir, Tajemnice Rosji Putina. Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zapytam być może naiwnie, ale czy to początek końca Władimira Putina? Jak Pani to ocenia?
No, wszyscy byśmy tego chcieli, ale właściwie po tym, co powiedział przede mną generał Pacek, to trudno już wiele rzeczy dodać. Zobaczmy, co przede wszystkim z czym mamy do czynienia. Mamy do czynienia z walką szefa bandy z szefem mafii. I kto tutaj zwyciężył? No, wydaje mi się, że sytuacja jest patowa. Jeżeli by rzeczywiście coś, jeżeli by rzeczywiście Putin miał zamiar dotrzymać gwarancji, jakie dał, jakie dał Prigożynowi, to Prigożyn by z tego wyszedł no, właściwie zwycięsko, dlatego że jednak stał się na moment jedyną, jedyną osobą w całej Rosji, która na głos powiedziała prawdę o tej wojnie i tego już się nie da cofnąć. I jeżeli by wszyscy mówią o tym, że Putin nie dotrzymuje swoich zobowiązań i że być może Prigożynowi grozi śmierć i, i co najmniej w taki czy inny sposób, ale przecież unicestwiając Prigożyna, Putin by tylko potwierdził jego rację. Przecież by wtedy okazało się, że rzeczywiście on miał rację i że to, co mówił, to nie były bzdury, tylko sprawa, za którą powinien zapłacić życiem.
Ale zresztą z pani, ale z pani książki bardzo mocno wynika i to w wielu fragmentach, że Władimir Putin jako kagiebista nienawidzi przede wszystkim zdrady i upokorzenia, a tu został zdradzony i upokorzony.
To jest, no cóż, zobaczymy, wszyscy się zastanawiają, czy to była ustawka, czy to nie była ustawka i o co właściwie chodziło. I z jednej strony mamy Prigożyna, który zupełnie bez przeszkód, co jest nieprawdopodobne, idzie przez, z Ukrainy, wychodzi, do, dociera do Rostowa nad Donem, idzie dalej, nikt go nie zatrzymuje. I tutaj jest jednak pytanie, czy dlatego, że byli tam uprzedzeni już wojskowi, czy też dlatego, że ludzie tak bardzo popierają buntownika przeciwko Putinowi, że tak strasznie mają już Putina dość. Tutaj jest wielkie pytanie, czy to była ustawka, czy to nie była ustawka i czy chodziło rzeczywiście o pieniądze li tylko Prigożynowi, czy też Nie, ale zobaczmy, co zostało po tym wszystkim. Poszedł to, co już mówił generał Pacek i co jest nie do odwrócenia. To, co powiedział przez swoje, przez swoje media Prigożyn, że to jest wojna niesprawiedliwa, że nikt nie napadał, nie miał zamiaru napaść na Rosję, ani, ani NATO, ani Ukraina, że tam nie ma żadnych faszystów, że rosyjscy żołnierze zabijają ludność cywilną i że ginie, giną setki tysięcy, tysiące rosyjskich żołnierzy, a nie tak jak powszechnie się mówi, że zginęło tam kilka tysięcy. I tego już odwrócić się nie da. I z notowań, które wczoraj robiono, nie, nie potrafię przytoczyć jak, jacy ankieterzy, tylko dotarły do mnie wyniki tej ankiety, że z rozpoznawalności trzyprocentowej mniej więcej Prigożyna w społeczeństwie rosyjskim wzrosła ona wczoraj do osiemdziesięciu procent. A więc już osoby Prigożyna nie da się wycofać z, z mentalności, z tego, co dotarło do Rosjan. Mówi się, że osiemdziesiąt procent Rosjan popiera tę wojnę. My absolutnie nie możemy naprawdę wiedzieć, jak jest naprawdę, bo jakaś może być prawdziwa socjologia w kraju terroru, w kraju, w którym za, za informacje na, na naszym YouTubie, a na ich Telegramie może, można dostać kilka lat więzienia. I przecież Putin zaraz po rozpoczęciu wojny wprowadził drakońskie kary dla tych, którzy się jemu przeciwstawiają. To są kary wielu lat, do piętnastu lat więzienia. Więc nie spodziewajmy się, że jeżeli podchodzi ankieter czy dzwoni do kogokolwiek i pyta, czy popierasz, czy nie popierasz wojnę, znaczy specjalną operację, to ten człowiek mówi, tak, tak, oczywiście popieram. I jeżeli by tak rzeczywiście,
A co innego, a co innego mówi, prawda, w domu, w prywatnych rozmowach, prawdopodobnie, jeśli nawet ma odwagę.
to wiadomo, są te rozmowy na kuchni i tak dalej, ale
Tak, to co zapytam panią jeszcze, bo dodajmy też naszym widzom trochę możliwości zadania pytania. Czy pani Elżbieta pyta, czy, czy pobyt Prigożyna na Białorusi może wciągnąć, czy ma na celu wciągnięcie Białorusi w tę wojnę, już tak, takie otwarte wciągnięcie, no bo wiemy, że Łukaszenka od początku pomaga, no ale teraz są wobec niego duże oczekiwania.
po pierwsze, nie mamy żadnych gwarancji ani dowodów na to, że Prigożyn znajdzie się w Białorusi. Najprawdopodobniej przejedzie przez Białoruś dalej z tymi walizkami pieniędzy. To jest jedna z możliwości. Druga, bez walizek pieniędzy, ale tak czy inaczej on w tej, jego w tej Białorusi na pewno nie będzie. I możemy sobie z tym dać spokój. Poza tym, jeśli już mówimy o tych rozmowach Łukaszenki z Prigożynem, to, to była ostatnia możliwość, jaka, jakiej się chwycił Putin w rozmowach z tym buntownikiem. Proponował, proponował prezydentowi Kazachstanu, by ten zajął się rozmowami, by ten usiłował przy, przekonać Prigożyna, a na to usłyszał od prezydenta Kazachstanu, że to jest wewnętrzna sprawa Rosji, on się w to mieszać nie będzie. Poza tym, jak się dowiedziałam, co oczywiście <laughs> nie jestem, nie byłam przy tym, więc nie wiem, czy na pewno, ale to nie sam Łukaszenka rozmawiał z Prigożynem, tylko przy pomocy bardzo oddanego Putinowi tulskiego gubernatora Diumina, Diumina, któryż to Diumin jest silnie związany z jastrzębiami, z tym najbardziej, najbardziej wojowniczym skrzydłem otaczającym, wśród ludzi otaczających Putina. To, to jest właśnie Patruszew, to jest Sieczin, ale dalej, co, co było przedmiotem tych rozmów, na pewno nie wiemy, ale też nie, nie, nie zachłystujmy się tym, że brał w tym udział Łukaszenka. Łukaszenko był tylko tym, który przykrywał całość tych rozmów i nie sądzę, by Białoruś jako państwo miała tutaj coś do jakiekolwiek znaczenie.
To, to, to gdzie z tymi walizkami? To gdzie z tymi walizkami pieniędzy Prigożyn w takim razie może się znaleźć?
Nie wiem, może się znaleźć w Afryce, gdzie potwornie, gdzie robił rzezie w, w imieniu władzy rosyjskiej. Przecież Prigożyn to nie jest tylko szef bandyckiego, bandyckiego wielkiego oddziału, to jest dwadzieścia pięć tysięcy ludzi, takiej powiedzmy Legii Cudzoziemskiej rosyjskiej, ale to jest człowiek, który stał przy Putinie w bardzo ważnych sprawach. Przecież to on stworzył tę w Petersburgu tę wielką szkołę troli, która potem no, zamieniła się w bardzo silną organizację i oto ona, to stamtąd tak atakowano wybory w Stanach Zjednoczonych, że wygrał Trump. I wielu innych jeszcze, tutaj trudno to wymienić, machinacjach Putina brał udział Prigożyn, więc to nie jest tylko zwariowany człowiek, zwariowany szef bandy, tylko to jest człowiek oddany Putinowi, który w pewnym momencie jednak się jemu przeciwstawia. To znaczy, że jeżeli przeciwstawił się on Putinowi, musiało coś takiego, czego on już dalej znieść nie mógł. I prawdopodobnie tutaj istotą jest to, że po pierwsze jego nie docenił Putin po tym, jak on właściwie zajął Bachmut, że nie dostały mu się żadne z tego tytułu podwyższenia i że nie chwalono go na Kremlu tak jak trzeba, a poza tym po, już po zajęciu Bachmutu dwa tygodnie temu Ministerstwo Obrony, czyli Szojgu, którego on nienawidzi, wydało rozkaz, na skutek którego wszystkie oddziały walczące w Ukrainie, prywatne także, jak niby ta banda Prigożyna, powinny poddać się Ministerstwu Obrony i podpisać z nimi kontrakt. I temu się przeciwstawił zdecydowanie Prigożyn. To była podobno ostatnia kropla, która przeciwko Szojgu zmobilizowała Prigożyna. Ale nie zapominajmy, i wiemy już, jak się to potoczyło dalej, wiemy, że Prigożyn ni z tego, ni z owego nagle cofa swoje wojska, które dziwnym trafem doszły aż tak daleko bez żadnych przeszkód. I mimo tego, że to właśnie wojska Prigożyna zbiły samoloty rosyjskie wysłane przeciwko niemu. Więc jeżeli rzeczywiście takie samoloty były przeciwko Prigożynowi wysłane, to wskazuje na to, że to nie była jednak ustawka, tylko autentyczny bunt. I y, trudno zapomnieć o tych, którzy zginęli w tych samolotach, to podobno od dwunastu do piętnastu osób. Różne są tutaj liczby. Więc y, mówi Prigożyn, że się cofa, ponieważ y, nie chce dopuścić do przelania krwi rosyjskiej, ale on ją już przelał. I czy to będzie mu zapomniane, czy nie, tego wszystkiego się dowiemy. Nie możemy oczywiście liczyć na to, że Putin dotrzyma jakiegokolwiek słowa, które daje komukolwiek, bo wiadomo, że on wszystkie, <laughs> że według Putina słów dotrzymują tylko idioci.
To, to z...
Ale popatrzmy, co po tym zostało. Sekundkę jeszcze.
Dobrze, proszę.
Została, został stan wyjątkowy wprowadzony na skutek tego buntu. Ten stan wyjątkowy, który wprowadził Putin wczoraj, obejmuje cały, na, całą Rosję. I co on oznacza? To oznacza, że no, dotychczas i tak podsłuchiwano i rewidowano bez nakazu prokuratury, ale robiono to nielegalnie. A teraz legalnie można każdego podsłuchiwać, wedrzeć się do każdego domu i zrobić rewizję, każdemu zająć samochód, powiedzieć dawaj kluczyki, bo są potrzebne państwu i tak dalej, i tak dalej. Więc naród, ludność rosyjska zostaje teraz w tej, w tej pułapce, jak, jaką na nią zastawiono na skutek tego buntu.
No właśnie, to właśnie chciałem panią o to dopytać, bo z jednej strony widzimy, że Władimir Putin, ten, który Nikomu nie ustępował, rządzi silną ręką. Tutaj jednak na razie mamy takie wrażenie, że musiał ugiąć się pod, pod Prigożynem. Z drugiej strony naród rosyjski, to co pani powiedziała, usłyszał to, co Prigożyn mówił, czyli że ta wojna została wywołana przez Rosję i ona tak naprawdę do końca nie ma sensu. A po trzecie mamy bardzo słabe wyniki gospodarcze Rosji. No i tak naprawdę biednienie spo-, biedniejące społeczeństwo. Czy Rosja może się obudzić? Czy rosyjskie społeczeństwo może się w końcu obudzić?
Nie. Rosyjskie społeczeństwo może być już dawno obudzone, ale to nie znaczy, że ono ruszy się w jakikolwiek sposób. Po pierwsze dlatego, że jest inertne z samej swojej istoty. Istotą tego społeczeństwa, nad którym znęcano się od czasu Mongołów, przez carów, przez komunizm, przez z lekką przerwą za czasów Jelcyna, ale niestety wtedy dopadła ich straszna bieda i znowu wróciło do pod but coraz bardziej narastającego terroru Putina. Więc to społeczeństwo wie jedno: pierecierpi, przeczekaj, prze, my to wycierpimy, przecierpimy, spokojnie, poczekamy. To nie jest społeczeństwo, które gremialnie teraz by mogło wyjść na, na ulicę. Ono wyszło w dwa tysiące jedenastym roku, ono wyszło w dwa tysiące dwunastym przed kolejnymi wyborami Putina setkami tysięcy w osiemdziesięciu siedmiu miejscowościach Rosji wyszli zbuntowani ludzie przeciwko sfałszowaniu wyborów do Dumy i sfałszowaniu potem wyborów Putina, czego się nagle wszyscy dowiedzieli z internetowej mapy, która została ogłoszona przez no, taką specjalną organizację Gołos, która, która śledziła za wyborami przy pomocy młodych ludzi wyposażonych w kamery, w telefony i tak dalej. Ale to było i to zostało tak strasznie przez Putina ukarane latami więzień dla tych, którzy brali udział od dwóch lat do jedenastu lat więzienia, że ludziom odechciało się już wszelkiej tego rodzaju działalności. Ale została jeszcze niejasność na Kremlu. Ja jestem przekonana, że Prigożyn nie ważyłby się na taki krok, jeśli by nie miał jakiegoś cichego poparcia od jakiegoś stronnictwa na Kremlu. Oczywiście to, co teraz mówię, to być może są wnioski zbyt daleko idące, ale pewną na Radzie Bezpieczeństwa, którą zwołał Putin wczoraj, okazało się, że nie wszyscy go głośno popierają. Głośno go poparł szef, przewodniczący Dumy, głośno go poparła przewodnicząca Rady Federacji, czyli tak jakby Senatu, Matwiejenko, głośno go poparł szef wywiadu Naryszkin, ale nie usłyszano głosu jego szefa, szefa politycznego biura na Kremlu, czyli Kirijenki. No, Kirijenko to jest postać specjalna. W dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy był wielki krach Rosji, on został premierem, wtedy nazywano go Kinder Niespodzianką. No, ta Kinder Niespodzianka stała się za czasów Putina bardzo.
Ale to jest kluczowe, co pani teraz mówi. Czy za, czy za Prigożynem stał ktoś na Kremlu, czy być może oligarchowie? Na pewno musiały stać za nim wielkie pieniądze, bo wiemy, że to jest człowiek łasy na pieniądze.
Tak jest. Kto mu te pieniądze wręczył, jeżeli rzeczywiście szło o pieniądze, tego się prawdopodobnie jeszcze długo nie dowiemy, ale że jest pewien rozłam wśród ludzi otaczających Putina, to zaczyna być coraz bardziej widoczne. I no, oczywiście bardzo mnie to zdziwiło, że wśród ludzi, którzy nie poparli głośno Putina, był także były szef F S B i szef Rady Bezpieczeństwa Patruszew. I jeśli on milczał, jeśli milczał Kirijenko, to czy to coś oznacza, czy też nie? No, nie jestem specjalistą, kremlinologiem, bo dzisiaj być kremlinologiem jest szalenie trudno, jako że Kreml jest nieprzeciekający. Stamtąd właściwie nie wychodzą żadne niekontrolowane wiadomości, a to właśnie, czy kto poparł, a kto nie poparł Putina, no stało się wczoraj, no, usłyszałam o tym od politologa, politologa oczywiście opozycji Abbasa Gieliamowa, który dokładnie <laughs> no, no ma tam jakieś kontakty z Kremlem.
No my zaraz, to my zaraz spróbujemy to wyjaśnić jeszcze, bo będzie naszym gościem profesor Władimir Ponomariow, rosyjski opozycjonista, więc być może spróbuje nam to rozłożyć także na czynniki pierwsze.
Więc
Krystyna...
nie mylić z Ilią Ponomariowem, <laughs> który szefem Legii, Legii.
Tak jest, tak jest, dokładnie.
Ale tak czy inaczej, zakończywszy te wszystkie wywody, zdecydowanie Putin wychodzi z tego osłabiony. Czy osłabiony na długo i czy jemu się uda od, odbić od tego chwilowego dna, na jakim się znalazł, to zobaczymy. I wydaje mi się, że jednak ten pucz bardzo jest ważnym momentem w historii Kremla i w historii dalszej władzy na Kremlu.
Krystyna Kurczab-Redlich, autorka książki Wowa, Wołodia, Władimir, Tajemnice Rosji i Putina. Tych tajemnic jest coraz więcej, no ale myślę, że też to, co pani powiedziała, jest kluczowe. To jest bardzo ważny moment, pytanie, czy moment zwrotny w tej historii. Dziękuję serdecznie pani za, za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.